26 sierpnia, uroczystość Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej. W Medjugorje Maryja mówi narodom: nadszedł czas. Nie śpi, Polsko, zbudźcie się wszystkie narody do pokoju. Tajemniczy lot kapitana Władysława Polesińskiego, który po tym locie kazał w swoim dywizjonie umieścić obok szachownicy wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej. Skąd wziął się apel jasnogórski i jak dzisiaj mamy stanąć do apelu pokoju i pojednania. Jezus szuka biednych dusz w błocie, aby je przyozdobić swą miłością i pokojem. Tak powtarzała francuska mistyczka Oktawia Martis, zwana Filiolą, małą córeczką. Maryja dzieci, które obdarowuje łaskami pokoju serca, pragnie, by one budzili innych do tego, by przygotować rodziny do powrotu oblubieńca, bez względu na to, o której straży oblubieniec wróci, czy o trzeciej, czy o czwartej, w środku nocy, aby każdy naród nie zasnął, aby każda rodzina była czuwająca, gotowa. Matka Chrystusa budzi świat. Maryja zrywa duszę, miłujące pokój i wzywa nas do apelu. Śpiewamy: Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Królowa pokoju i pojednania jest przy mnie, pamięta o mnie, czuwa przy nas. Każdy tutaj w Medjugorje, który nie bez powodu się znalazł, może spotkać i doświadczyć pokoju serca. Ten pokój zaczyna się od spotkania z Chrystusem w konfesjonale. Dlatego Medjugorje jest nazywane największym konfesjonałem świata, tak jak Jasna Góra jest konfesjonałem Polski, możemy powiedzieć. Długie kolejki tutaj ustawiają się do spowiadających kapłanów. Wokół kościoła świętego Jakuba jest pełno konfesjonałów. Idziesz na mszę, na Eucharystię, a tam widzisz kapłanów spowiadających w różnych językach. Wracasz po mszy, po adoracji, widzisz nieraz koło północy, nieraz i później do pierwszej w nocy, kapłani dalej spowiadają. Z krzyża, z którego wycieka kropelka, teraz przestała nagle wyciekać. Jest to dla niektórych tutaj w Medjugorje znak. Ale kropla krwi Jezusa wciąż nas obmywa z grzechów w każdej Eucharystii. To krew nigdy nie przestaje wypływać z serca Pana Jezusa. Z serca Jezu, ufam Tobie. Dzień i noc, tutaj w Medjugorje, w konfesjonale świata, Jezus czyni nowe stworzenia, wlewa w serca wyspowiadanych swój pokój, czyni nas nowymi stworzeniami. Obudź się, nie zaśnij, pójdź do spowiedzi. Kapłan jest tylko narzędziem Bożego miłosierdzia. Czeka na ciebie sam Chrystus. Nie śpij, wstań do apelu pokoju. O to prosi Matka Boża tutaj w Medjugorje.
Jaka jest geneza apelu jasnogórskiego? Dlaczego tak ważne jest, że Polacy o 21 łączą się ze wszystkimi rodakami rozsianymi po całym świecie, przebywającymi poza Polską rodziną i śpiewają: Maryjo, jestem daleko od domu, ale jestem przy Tobie, przy sercu wszystkich Polaków na Jasnej Górze. Nie zapominam o Bogu. Czuwa moja dusza, choć ciało nieraz śpi. W 1935 roku kapitan Władysław Polesiński pełnił w powietrzu ważną misję wojskową. Leciał na nowym samolocie bojowym zwanym Czaplą z Lwowa do Krakowa. Niebo robiło się już szare, słońce zachodziło, zbliżała się godzina 21. On usłyszał miły głos kobiecy, jak pilot, który jest blisko lotniska, słyszy komendę przed wylądowaniem. Zejdź niżej, ląduj. Do Krakowa jeszcze było daleko. Na lotnisku nie było żadnej kobiety, która by naprowadzała samolot, jak to czynią dzisiaj. Skąd ten głos leciał? Pilot znajdował się na wysokości Częstochowy, Jasnej Góry. Po raz drugi usłyszał ciepłe słowa. Zejdź niżej, ląduj. Czasami sam się zagalopujemy i nasi bliscy proszą nas, abyśmy schodzili na ziemię, bo źle skończymy. Nieraz żona mówi do męża: zejdź niżej, ląduj, zobacz, co się dzieje. Gdy za trzecim razem usłyszał ten ciepły, kochający głos, jakby sama matka wołała, posłuchał tego rozkazu. Skojarzył może, że to jest głos Matki Bożej. Wylądował w polu, opuścił kabinę pilota, poszedł szukać pomocy. Wtedy samolot wybuchł. Wielki boom się zrobiło i cały samolot się zapalił. Gdy kapitan opowiedział później te swoje przeżycia małżonce, ona zapewniła go, że właśnie w tej godzinie z dziećmi modliła się przed obrazem Matki Bożej Częstochowskiej. Bo syn mówił: zdrowaś Mario, za tatusia, aby szczęśliwie powrócił do domu. Rodzina Polesińskich opowiedziała tę historię swoim przyjaciołom, księżom, później oni prymasowi Stefanowi Wyszyńskiemu, w czasie, gdy on przygotował odnowienie ślubów jasnogórskich narodu polskiego. Wtedy jeden z księży pallotynów ułożył melodię do apelu: Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Jak trzy słowa: zejdź niżej, ląduj. Apel nieprzerwanie trwa o godzinie 21. Teraz możemy słuchać tego apelu w radiu, oglądać w telewizji Trwam. Tak też było, gdy pamiętnego 5 kwietnia 2005 roku Pańskiego, Wigilię Bożego Miłosierdzia, nad Jasną Górą Modliliśmy się na Jasnej Górze o 21:37, kiedy Bóg wezwał do domu Ojca największego z rodu Polaków, naszego ukochanego świętego Jana Pawła II. Papież zawsze mówi Polakom: pamiętajcie o mnie, módlcie się za mnie, czuwajcie, Polsko nie śpi. Maryja wyznaczyła naszemu narodowi ważną misję do spełnienia. Mamy wpierw pojednać się ze sobą i pokój zanieść światu. Jesteśmy jak naród wybrany po latach potopów, niewoli. Jesteśmy narodem Maryi, narodem przymierza. Przeszliśmy potop szwedzki, potop sowiecki, potop niemiecki. Tak jak Żydzi widzieli potop Egipcjan, Mojżesz wyprowadził ich z niewoli, nas król Jan Kazimierz oddał pod berło Maryi Łaskawej. W 1956 roku te śluby dopiero wypełnił jasnogórskie prymas tysiąclecia, kardynał Wyszyński, a my razem z nim ślubowaliśmy: Maryjo, przyrzekamy. Te przyrzeczenia i odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych mają trzymać każdego Polaka przy Maryi, konsolidować cały naród. W uroczystość Matki Bożej Częstochowskiej w czytaniach z Księgi Przysłów słyszymy, że Bóg powołał Maryję, zanim powstał krąg ziemi i wody, a Matka Syna Bożego znajduje radość w opiekowaniu się synami i córkami ziemskimi. Dla Maryi to radość opiekować się nami. My często boimy się pójść do niej, powiedzieć o tym wszystkim, ale ona na nas czeka, ona z radością się nami opiekuje. Kto Maryję znajdzie, ten znajdzie życie i łaskę u Pana. Porównaj 8 rozdział Przysłów, wiersz 35 i wcześniejszy. Maryja jest wielką chlubą i dumą naszego narodu. Tak śpiewamy w dzisiejszą uroczystość w psalmie. Wyznawanie tej dumy ustami to jest dla każdego z nas szczęśliwy dzień. Bóg zawarł z narodem polskim przez Maryję ślub. Ona jest tą oblubienicą, która jest rozkoszą w oczach Boga. W Kanie Galilejskiej, w polskiej Częstochowie Maryja mówi do sług weselnych, do wszystkich Polaków, którzy pragną wypełnić wszystko, co mówi Jezus oblubieniec. Zróbcie wszystko, co Syn wam powie. Nie możemy robić, co chcemy. Rób to, co chcesz, lecz to, co Jezus każe czynić. Będziesz miłował Pana Boga najpierw, bliźniego, siebie samego. To zachowaj i patrz, co czynisz, abyś postępował w drodze do celu, do życia wiecznego. Każdy, kto wypełnia to, co mówi Jezus, podąża do życia wiecznego i będzie miał więcej braci i sióstr niż ma. Ewangelia o weselu w Kanie Galilejskiej Tak jak śluby jasnogórskie. Po to jest, abyśmy jak uczniowie uwierzyli w to, co Jezus przez Maryję dla nas uczynił i wciąż pragnie działać. W drugim czytaniu z dzisiejszego święta słyszymy słowa wezwania proroka Izajasza. Chodźcie domu Jakuba. Byśmy powiedzieli domu, rodzie prymasa tysiąclecia, rodzie świętego papieża Jana Pawła II. Postępujmy w światłości. Porówna Izajasza 2:5. Stanie się bowiem tak, że góra, właśnie Jasna Góra, czyli naród, który kroczy do Maryi, wzniesie się ponad inne pagórki, inne kraje, które wielbią Boga i popłyną do Boga przez Maryję liczne narody, jak rzeka do świątyni Boga. Musimy tylko jako Polacy za granicami, gdzie jesteśmy, rozsławiać Maryję. Tutaj w Medjugorje, na stacjach Drogi Krzyżowej, gdy idzie się na Kriżewac pod krzyż, tak jak Polacy mamy zawsze iść pod krzyż, artysta włoski przy każdej stacji umieścił postać Matki Bożej, bo Maryja jest w każdej boleści, jaka nas spotyka, jest przy każdej rodzinie, w jej drodze na Golgocie, przez polską Kanę Galilejską, przez czas wesela, czas ślubów jasnogórskich, prowadzi każdego Polaka dalej, przez cierpienia, przez wojny, przez Golgoty, Katynia, Auschwitz, Smoleńska, aż do chwalebnej Jerozolimy, Jasnej Góry, zbawienia dusz, wybranych z naszego narodu i z wszystkich narodów, które podążają z Maryją. Maryja wyprasza wiernym w Polsce, ale wyprasza też wszystkim nam łaski. Mamy stać przy Maryi, tak jak święty Jan na Golgocie, tak jak święty Jan Paweł II, totus tuus, być zawsze u Maryi. Jeszcze raz zapraszam was do modlitwy, tak mówi Matka Boża w Medjugorje, za waszych pasterzy, u ich boku zwyciężę. Dziękuję wam. Maryja także nas do tego wzywa. Mamy być przy kapłanach, miłować ich, nie sądzić. W Ewangelii czytamy o Maryi, jak Maria Magdalena, inne Marie szły, Jan Apostoł, aż na Golgotę. W objawieniach w Nok czytamy, że przy Maryi u boku, chociaż były to milczące objawienia w Irlandii, stał święty Józef i święty Jan Apostoł. My właśnie tak w milczeniu mamy być blisko Maryi, na ich wzór. Tam, gdzie jest Maryja, tam jest droga do pokoju. Mamy być misjonarzami i apostołami dni ostatnich, bo to oni mają Matce Pokoju pomóc otworzyć drzwi dla powracającego Chrystusa. Przyjaciel Maryi chce tego, czego chce Maryja, pełnienia woli.
Niepokalanej, a wola Niepokalanej to jest zawsze wola Boża. Jak to często powtarzał święty Maksymilian Maria Kolbe, jest realizacją woli Boga. Dlatego w Medjugorje wielu czcicieli Maryi ofiaruje swe życie, składa je Bogu przez Maryję na chwałę Najwyższego. Powierza jej swój los i swoją przyszłość. Weźmy i my uchwyćmy się za rękę, by Maryja przeprowadziła nas dalej. W Medjugorje najwięcej pielgrzymów przybywa z Polski i z Włoch. Wzorem trwania przy Matce Maryi, tak by Niepokalana ukształtowała w nas nowe stworzenia, nowych ludzi. Wzorem dla wszystkich pielgrzymów, a szczególnie dla Polaków, powinien być święty Maksymilian Maria Kolbe, jedyny święty, który oddał życie za współwięźnia, za rodaka. Święty Franciszkanin, męczennik z Auschwitz, uważał, że nic nie może uczynić bez Niepokalanej. Wszystko musimy czynić przez nią, na chwałę Boga. Dlatego wszystko zdobywał przez Niepokalaną, bo Maryja może nam dopomóc. Święty Maksymilian chciał jak najwięcej dusz z Maryją doprowadzić do zbawienia. Dlatego wiedział tylko jedno, żeby tak się stało, niczego nie może robić bez Niepokalanej, bez jej woli. Tak jak święty Maksymilian, tak jak święty Jan Ewangelista, jak święty Józef. Na ich wzór mamy wszystko oddać Matce Bożej, być przy Maryi, bo ona wyprowadzi dobro z tego, co się dzieje. W obozie koncentracyjnym nic dobrego się nie działo. W bunkrach głodowych nawet był kanibalizm. 9 współwięźniów modliło się z Maksymilianem. On wszystkich pojednał z Bogiem. Oni ginęli godnie. Strażnik, który wstrzyknął fetol Maksymilianowi w rękę, później był na jego kanonizacji. Wszyscy biskupi byli zdziwieni, że siedzi jakiś pan, Niemiec, który był świadkiem, dla którego możemy powiedzieć święty Maksymilian po wielu latach od skończenia II wojny światowej wyprosił właśnie tę łaskę pojednania, łaskę pokoju w sercu. Mógł uczestniczyć w pełni we mszy świętej, pojednał się z Bogiem. Bóg wybaczył mu wszystkie grzechy. To wszystko także wybacza nam. Możemy się tutaj modlić w Medjugorje, w Częstochowie, w każdym miejscu, gdzie wiemy, jest z nami Maryja, za swoich prześladowców, za tych, którym wyrządziliśmy krzywdę. Oddawać wszystko Maryi. Tak jak kobiety stojące pod krzyżem, jak wiele świętych kobiet, Katarzyna, Małgorzata, Bernadeta, Łucja z Fatimy, które pomagają innym w drodze do nawrócenia, do uratowania duszy od piekła. Dzieci z Fatimy często powtarzali, a zwłaszcza Łucja, że bez Maryi nie byłyby w stanie znieść tej wizji okropnej piekła. Maryja im to okazała, bo chciała nie tylko ich dobra, ale przede wszystkim swoich przyjaciół, dzieci, czcicieli wszystkich uratować od tego strasznego potępienia.
Dlatego oddajmy się Maryi, nawróćmy się szczerze, pojednajmy się z ludźmi i z Bogiem. Jeszcze należy powiedzieć o bardzo ważnych osobach, które są dla nas wzorami, nauczycielami w ofiarowaniu się totus tuus Maryi. Święty Ludwik Grignion de Montfort, jak święty Maksymilian Kolbe, mówiliśmy, jak święty Jan Paweł II. Kiedy zmarły im matki tym osobom, oni oddali całe swoje życie przez Maryję Jezusowi. Tata Karola Wojtyły zabrał syna do Kalwarii Zebrzydowskiej po śmierci Emilii. Tam go ofiarował. Edmund, brat Karola Wojtyły, jako lekarz oddał życie, pomagając w szpitalu osobie zakażonej. Karol dzięki temu zawierzeniu jako papież został ochroniony 13 maja 1981 roku podczas zamachu przez Matkę Bożą Fatimską. Wtedy na pustym tronie położono obraz Matki Bożej Częstochowskiej i modlono się o jego uratowanie. Wszyscy święci, od Józefa począwszy, od świętego Jana, od Marii Magdaleny, świętego Ludwika, Maksymiliana, Jana Pawła, Bernadety, dzieci z Fatimy, ale też wizjonerów z Medjugorje, doświadczyli, że tylko Maryja może sprawić, że staniemy się nowymi ludźmi w Chrystusie, nowymi stworzeniem na wzór niepokalanej, świętymi. Takich Bóg nas chce. W Częstochowie jest konfesjonał Polski, w Medjugorje konfesjonał świata. Tutaj zaczyna się droga do świętości, droga do pokoju, droga do pojednania z Bogiem i ludźmi. Pragnijmy podążać tą drogą z Maryją. Drogą niech Częstochowska Pani wyprasza nam, całemu narodowi, ale też innym narodom, miłość i pokój. Maryja w Medjugorje wciąż woła po trzykroć: pokój, pokój, pokój. Mamy modlić się i wierzyć i kochać, aby pokój Chrystusa był wśród nas. Z Chrystusem wołajmy do naszego Ojca w niebie. Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Te trzy rzeczy mamy wypełnić, aby pokój Chrystusowi zakwitł na ziemi. Święcić imię Pańskie, aby zbliżyło się Królestwo Niebieskie, wypełniać wolę niepokalanej, która